Hotel Copacabana Beach w Acapulco mieści się w samym sercu tak zwanej złotej strefy hotelowej. Kwartał zwany Zona Dorada mieści wiele marketów, barów oraz dyskotek. Ten czterogwiazdkowy obiekt posiada czterysta trzydzieści pokoi rozmieszczonych na osiemnastu piętrach. W recepcji na każdego nowo przybyłego gościa czeka welcome drink oraz wilgotny ręcznik do odświeżenia po podróży. Mieszczące się na parterze butiki oferują odzież, pamiątki oraz różnego rodzaju wakacyjne akcesoria. W hotelu obowiązuje formuła all inclusive. Do dyspozycji gości są tu dwie przestronne, klimatyzowane restauracje serwujące wyśmienite dania kuchni meksykańskiej oraz międzynarodowej. Dużym zainteresowaniem cieszą się dania z owoców morza oraz smakowite desery. Do posiłków goście mogą wybierać z bogatej oferty napojów bezalkoholowych, jak też białego bądź czerwonego wina, a także beczkowego piwa. Degustacji towarzyszy kontemplowanie wspaniałego widoku na ocean. Przytulnie zaprojektowane korytarze nadają charakteru temu miejscu jeszcze zanim gość przekroczy próg swojego pokoju. Przytulne, klimatyzowane pokoje posiadają wygodne podwójne łóżka. Dzięki meblom we współczesnym stylu i przyjemnym akcentom kolorystycznym przebywanie w pokoju sprawia sporą przyjemność. Największym zaskoczeniem jest umieszczony w szafie telewizor. Tuż obok znaleźć można dodatkowo płatny sejf. Stolik z krzesłami tworzy niewielki aneks wypoczynkowy, przy którym można wypisać widokówki bądź zaplanować zwiedzanie. Przestronna łazienka na swoim wyposażeniu posiada zestaw ręczników, podstawowe kosmetyki wzbogacone o maszynkę do golenia, a także suszarkę i dodatkowe lustro. W trakcie kąpieli goście mogą skorzystać z prysznica. Każdy z pokoi posiada balkon z częściowym widokiem na okoliczne wzgórza, jak też na szmaragdowe wody uroczej zatoki Acapulco. Zobaczmy, co się dzieje w części rekreacyjnej. Spory wybór leżaków czeka na gości zarówno przy basenie, jak też na samej plaży. Część basenu posiada oczko z jacuzzi. W czasie otwarcia basenu czynny jest niewielki bar przekąskowy. Z kolei w drink barze można zamawiać soft drinki, jak też egzotyczne napoje alkoholowe. Drink bar czynny jest w godzinach od dziesiątej do dwudziestej drugiej. Na terenie całego obiektu jest bezpłatny dostęp do bezprzewodowego internetu. W chwilach między kąpielami wodnymi a słonecznymi można więc wysłać maile, porozmawiać na czacie czy posurfować po sieci. Przylegające do plaży palmy nadają wypoczynkowi egzotycznego posmaku. Wybudowany tuż przy piaszczystej plaży budynek hotelu Copacabana czeka na gości chcących poczuć prestiż i magię Acapulco. Zarówno hotel, jak też jego infrastruktura dostarczają wszystko, co żądnemu wypoczynku wakacjuszowi jest niezbędne do spędzenia niezapomnianych wakacji. Przylegająca do hotelu część plaży odgrodzona jest od części publicznej, co zapewnia przebywającym tam gościom prywatność, tak bardzo pożądaną w miejscach pełnych szukających zarobku nagabywaczy. Plażowicze mają tam do swojej dyspozycji bezpłatne leżaki oraz dające cień zadaszenie. Orzeźwiające fale Pacyfiku dają wytchnienie od panującego tu cały rok upału. Mexico Querico. Zamów i zobacz cały film.
Travelfan, poznajmy razem świat, poznajmy razem ludzi.
Travel fan, meet the world, meet the people.